Serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej. Szanowni Państwo, wiecie Państwo, że kilka tygodni temu rozpoczęliśmy procedurę wdrożenia głębokiej i daleko idącej reformy gospodarki łowieckiej autorstwa rolniczego O P Z Z. Wystąpiliśmy do poszczególnych klubów parlamentarnych z prośbą o poparcie tego projektu i dzisiaj tutaj wspólnie z rolnikami, z hodowcami trzody chlewnej, jak również z tymi rolnikami, którzy zostali pokrzywdzeni przez ten system poprzez niewypłacanie odszkodowań, odwiedziliśmy poszczególne kluby parlamentarne. Szanowni Państwo, muszę Państwu powiedzieć, że doznaliśmy pewnego rozczarowania. Otóż przez trzy tygodnie niektóre kluby parlamentarne nie raczyły się jeszcze pochylić nad tą ustawą. Nad tą ustawą, która jest tak ważna dla rolników, ale przede wszystkim dla hodowców trzody chlewnej w Polsce. Bowiem dzięki, przez, dzięki temu, że ta ustawa e, nie weszła rok czy dwa lata temu, e, dziennie około stu gospodarstw hodujących trzodę chlewną po prostu ginie, e, znika z powierzchni ziemi. I muszę Państwu powiedzieć, że e, pierwszą partią e, polityczną i e, w zasadzie klubem, może nie całym, który e, udzielił takiego poparcia, jest klub Prawa i Sprawiedliwości. I tutaj bardzo serdecznie dziękujemy, bo bardzo zależało nam na tym, żeby największa partia polityczna, która ma najwięcej głosów w Sejmie, ten nasz projekt poparła. Poparli nas również posłowie Kukiz piętnaście, bardzo również serdecznie dziękujemy, posłowi Ajchlerowi dziękujemy, ale jesteśmy, szanowni Państwo, po spotkaniach w klubie parlamentarnym Platformy Obywatelskiej, w klubie parlamentarnym Polskiego Stronnictwa Ludowego i w klubie parlamentarnym, czy może kole Konfederacji. Drodzy Państwo, w związku z tym, że jeszcze nie ma decyzji poszczególnych tych klubów, ja mam nadzieję, że będzie to decyzja na tak, daliśmy sobie czas do środy. Do środy mają się odbyć spotkania z szefami klubów parlamentarnych moje i do środy mamy uzgodnić ewentualne, ewentualną kwestię poparcia tej ustawy. Ale szanowni Państwo, w piątek, w przyszły piątek, e, hodowcy trzody chlewnej z całej Polski zjadą się tutaj do Warszawy. Zjedziemy się tutaj do Warszawy po to, żeby pokazać nasz problem. Po to, żeby e, prosić i po to, żeby wezwać poszczególne kluby, poszczególnych posłów, żeby stanęli ponad podziałem politycznym, żeby dzisiaj nie dokonali takiego wyboru, bo po jednej stronie mają rolników, ciężko pracujących ludzi, którzy żywią i bronią, a po drugiej stronie mają model łowiectwa skorumpowany, przypominający model mafijny, który I tak, i tak, tak jak powiedziałem wcześniej, w Polsce nie płaci za nic, nie płaci podatków, jest jakby zwolniony ze wszystkiego i dzisiaj ci posłowie, e, posłanki, posłowie mają wybór. Stają po stronie rolników, którzy w większym czy mniejszym stopniu, ale głosują, czy stają po stronie maleńkiej, powtarzam, maleńkiej garstki ludzi, są to politycy, wysoko postawieni politycy, którzy biorą udział w tak zwanych polowaniach dewizowych. Nie mam tutaj na myśli myśliwych, zwykłych myśliwych tam z terenu, e, czy stoją po stronie rolników. Szanowni Państwo, dzisiaj ta ustawa nie tylko działa na rzecz rolników, ale również na tych zwykłych myśliwych, bo zapanuje w pewnym momencie sprawiedliwość, że i myśliwi, wszyscy w Polsce będą mieli prawo do polowania. Nie tak jak jest dzisiaj, że e, starzy dygnitarze, często jeszcze z poprzedniej epoki, e, mają pięć sześć obwodów, a ci młodzi myśliwi, którzy chcieliby polować, nie mogą tylko dlatego, że dla nich e, brakuje tych obwodów. Rolnicy oczywiście, walka z A S F-em bez przyjęcia tej ustawy nie ma najmniejszego sensu. I jak Państwo wiecie, przez te sześć lat okazuje się, że to ja miałem rację i przez te sześć lat były niszczone gospodarstwa, wybijane zdrowe świnie, a Polski Związek Łowiecki jak się miał, tak się ma. Czyli w przyszłym tygodniu, w piątek, od godziny dziesiątej jest manifestacja pod siedzibą Polskiego Związku Łowieckiego. Tam się zgłosimy po pana łowczego krajowego, żeby go przewieźć na pewnym urządzeniu transportowym, niekoniecznie do przewozu ludzi, żeby pokazać, gdzie jest jego miejsce. Nie pozwolimy dalej niszczyć naszych gospodarstw. Nie pozwolimy na to, żeby hodowla trzody chlewnej w Polsce upadła. Bo, szanowni Państwo, jeszcze teraz nie przyjmiemy tej ustawy, Polska za rok, za dwa przestanie być producentem trzody chlewnej. Zostaną tylko te molochy z kapitałem zachodnim, korporacje, ale gospodarstw rodzinnych, szanowni Państwo, już nie będzie. Dlatego będziemy walczyć do końca i jeszcze raz wzywam, szczególnie takie kluby jak Prawo i Sprawiedliwość, które już poparło, to tutaj mamy gwarancję, ale mam nadzieję, że się nikt nie wyłamie, bo tam są też posłowie myśliwi, ale przede wszystkim Polskie Stronnictwo Ludowe, Konfederacja, no niestety S L D już zapowiedziało, Nowa Lewica, że nie poprze tej ustawy. Ja od dzisiaj Państwu powiem, dla mnie nie jest to żadna Nowa Lewica. Gdyby to była Nowa Lewica, to by stanęła po stronie ludzi, po stronie rolników, a nie po stronie tej, którą ja tak e, określam. Także drodzy Państwo, w następny piątek zapraszam wszystkich, wzywam wszystkich rolników, hodowców trzody chlewnej e, do Warszawy. Tutaj odwiedzimy wszystkie biura poszczególnych partii politycznych i tam e, mam nadzieję, że podziękujemy za poparcie, że liderzy partii politycznych wejdą do nas na scenę i ogłoszą publicznie, że popierają daleko idącą reformę gospodarki łowieckiej. Dziękuję bardzo.
Pytania?
Jak bardzo są y, utrudnione właśnie odstrzały dzików w tym roku? Bo ja słyszałem, nie jestem fachowcem, przepraszam, ale chodzi o stan kukurydzy, prawda? Ja słyszałem, że tam się właśnie te dziki najczęściej chowają. Byłby teraz najlepszy moment, żeby te dziki odstrzeliwać.
Tak, oczywiście, dlatego bardzo nam zależało na tym, ta ustawa powinna być przyjęta już na tym posiedzeniu Sejmu. Dlatego, że odstrzały dzików mogą być kontynuowane, z sukcesem oczywiście, w okresie zimowym, kiedy nie ma liści na drzew, kiedy nie ma kukurydzy na polach, prawda, ten teren jest bardziej otwarty i łatwiej jest te dziki wytropić, prawda. Natomiast, szanowni państwo, ta ustawa nie zakłada jakiejś masakry, żeby tu zaraz pseudobrońcy zwierząt się nie rzucali nam do gardeł. Ta ustawa zakłada utrzymanie w całym kraju populacji dzika na takim poziomie, żeby choroba nie mogła się rozprzestrzenić. Czyli tak jak rolnik może hodować w swoim gospodarstwie tysiąc świń, a może hodować sto świń. Nikt mu nie broni. To samo w obwodzie łowieckim. Niech sobie myśliwi postawią na hodowlę jelenia, e, bażanta, prawda, e, sarny, e, innych zwierząt. Natomiast populację dzika niech utrzymują na odpowiednim poziomie. Po prostu nie rozmnażamy populacji dzika w Polsce i temat będzie rozwiązany. Dzisiaj mamy dwa tysiące siedemset kół, pięć i pół tysiąca obwodów i nie ma możliwości zmobilizowania w tym systemie, w tym modelu łowiectwa, dlatego że oni za nic przed nikim nie odpowiadają. I opowiadanie dzisiaj przez poszczególnych ministrów, jak to oni będą straszyć, prawda, e, obwody odbierać, inne historie, no to już to mieliśmy za czasów ministra Ardanowskiego, który z tej naszej ustawy właśnie wyjął te e, główne elementy, włożył do tego modelu, który dzisiaj istnieje w Polsce i co? I nic się nie zmieniło. Tak jak minister Siarka mówi, że zmobilizuje, że tam, gdzie powstanie A S F, on będzie obwody odbierał, będzie koło rozwiązywał. No to, szanowni państwo, praktycznie codziennie w którymś regionie kraju mamy do czynienia z powstaniem nowego ogniska A S F. To niech pan minister Siarka powie, do publicznej wiadomości poda, ile kół rozwiązał w tamtych regionach, ile odebrał dzierżawcom obwodów te obwody. Czy znajdziemy chociaż jeden w Polsce? Gwarantuję Państwu, że takiego nie ma. Nie ma, dlatego że ci, którzy opowiadają takie brednie, oni nawet nie mają chyba pojęcia, na jakich zasadach wydzierżawiane są obwody. W Polsce jest takie klasyczne rozdawnictwo, że te obwody są prawie za darmo rozdawane i umowy podpisuje starosta. Jeżeli dzisiaj e, minister na przykład z układu e, prawicowego rządzącego wyda jakiekolwiek zarządzenie, to wierzycie Państwo to, że takie zarządzenie wykona starosta P S L-u, czy starosta S L D, czy starosta Platformy Obywatelskiej? Nie wierzę w to. Nie ma takiej opcji. I co najważniejsze, szanowni Państwo, powstanie agencji, którą proponujemy, powoduje to, że ostatni relikt powróci tu, gdzie jest jego miejsce, do świata demokracji. Bo w latach chyba osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt mieliśmy e, zmianę podziału administracyjnego kraju, gdzie ta zmiana nastąpiła wszędzie, tylko nie w Polskim Związku Łowieckim i w Gospodarstwie Łowieckim, gdzie oni do dzisiaj mają czterdzieści dziewięć okręgów komunistycznych, natomiast nasz projekt zakłada, że będzie szesnaście oddziałów i te oddziały rozpisują przetargi na wydzierżawienie obwodów łowieckich i każdy dzierżawca obwodu ma zapłacić za obwód, ma odpowiadać za szkody i ma szacować straty nie myśliwy, a niezależny rzeczoznawca. Tu mamy kolegę, przykład klasyczny rolnika, który wiecznie chodzi po sądach z myśliwymi, a różnice w szacowaniu strat są takie, że mamy przykłady, że u rolnika wyszacowano szkodę na osiem tysięcy złotych, myśliwi, a rzeczoznawca niezależny wycenił tę samą szkodę na sto jedenaście tysięcy. No to szanowni państwo, różnica jaka występuje, to woła o pomstę do nieba. Oni w majestacie prawa okradają polskich rolników przez kolejne lata. Jeżeli dzisiaj eksperci szacują, że gospodarka łowiecka przy dobrym zarządzaniu powinna przynieść do budżetu państwa trzy i pół miliarda złotych, to ja pytam, nad czym posłowie i dzisiaj się zastanawiają? Nad czym? To jest roztrwanianie pieniędzy. Nie ma takiego kraju w Europie, a pewnie i na świecie, żeby gospodarka łowiecka do budżetu państwa nie przynosiła żadnego dochodu. No drodzy Państwo, mamy nagrania, nie chcę już dzisiaj tutaj upubliczniać, bo nie mamy takiego sprzętu, gdzie łowczy okręgowy w rozmowie z myśliwym załatwia posłom i senatorom dziki. No niech oni powiedzą, komu zapłacili za te dziki i ile zapłacili, i ile zapłacili od tego podatku. Nie będę podawał nazwisk tych posłów, może przyjdzie na to czas, ale taka dzisiaj jest w Polsce gospodarka łowiecka. Dzisiaj pojedziecie Państwo, bardzo często na weselach mamy dziczyznę na stołach. A zapytajcie się ojca weselnego, gdzie on ma na to fakturę. Zapytajcie, gdzie on ma na to fakturę. To przepraszam bardzo, zwierzyna w stanie wolnym jest własnością Skarbu Państwa, a jakaś uprzywilejowana grupa społeczna za to pieniądze bierze. No przecież to jest coś niewiarygodnego. My jako rolnicy chcemy wydzierżawić od państwa skrawek ziemi, musimy przystąpić do przetargu, zapłacić ogromne pieniądze i prosić Boga o deszcz, żeby cokolwiek nam jeszcze z tego zostało. A oni mają od państwa to wszystko za darmo. Co oni takiego dobrego dla Polski zrobili, że mają taki prezent od państwa? Dlatego, szanowni państwo, ja nie będę długo tłumaczył. Mamy naprawdę dzisiaj historyczną szansę. Zbliża się siedemdziesiąta rocznica podpisania Bieruta, Bierutowskiego dekretu w sprawie powołania tego właśnie modelu łowiectwa. I ten model łowiectwa przetrwa do dzisiaj. I w siedemdziesiątą rocznicę przydałoby się znowelizować tę ustawę, zreformować i gospodarka łowiecka powinna wrócić tam, gdzie jest jej miejsce, czyli w ręce państwa polskiego. Dziękuję.